No, larum grają skandal za skandalem, czegoś nie ma, coś być powinno. Generalnie rzecz biorąc, jeden wielki huk, zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i o dziwo w Politico, gdzie no, mówią o tajnym budżecie, budżecie, który jest w ogóle pomyłką, no, jest wielką tragedią, zapowiada koniec Unii Europejskiej. Tymczasem Ursula von der Leyen mówi: oto mamy historyczny, największy budżet, który jest na miarę wyzwań, przed jakimi stoi Europa, przed jakimi stoją państwa członkowskie. Budżet, który rozwiązuje wszystkie problemy. Tymczasem Donald Tusk ogłasza zwycięstwo. Ogłasza, że będziemy mieli do dyspozycji takie środki, jak jeszcze nigdy dotąd. Tymczasem zapomina dodać, że to jest dopiero początek. Dopiero zaczynają się negocjacje, które potrwają najprawdopodobniej dwa lata, półtorej roku. Trudno to przewidzieć. No i trzeba też powiedzieć o tych rzeczach, które raczej słabo są przedstawiane, bo pytanie, o co chodzi Politico, skoro Politico jest współniemieckie, Ursula von der Leyen jest Niemiec, no i pytanie, co na ten temat ma do powiedzenia kanclerz Republiki Federalnej Merz i nie tylko on. Nazywam się Piotr Zych, zapraszam Was do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam Was do komentarzy, do lajków, do subskrypcji, zapraszam Was do moich książek. Otóż są nowe rzeczy w tym budżecie w porównaniu do poprzednich i nie chodzi tylko i wyłącznie o kwotę. Ursula von der Leyen mówi między innymi o takiej rzeczy, że będzie konsolidacja. I ta konsolidacja jest problemem polegającym na tym, że z jednej strony wyzwala niesamowite namiętności, z drugiej strony ma w sobie zaszyte, określone rzeczy związane z tym, jak powiększyć swój wpływ i swoją władzę. Ursula von der Leyen mówi tak, że konsolidacja polega na tym, że mamy zebrać wszystkie rozproszone fundusze sektorowe do pięciu, sześciu funduszy głównych, w których te wszystkie pozostałe sektory będą uchwycone. We Francji, jak się tylko dowiedziano, to po prostu w organizacjach rolniczych tam po prostu trafił ich, jak to się mówi, to się nie będę dalej jakby wyrażać, no jest po prostu gorączka i tym razem się najprawdopodobniej nie skończy na tym miłym proteście, który był do tej pory, a był pokazywany jako jeden wielki, straszliwy skandal i erupcja przemocy. To się dopiero zacznie, dlatego że poprzednio to, co się wydarzyło, jeśli chodzi o miasta europejskie, między innymi w tym Polsce, protesty rolnicze zostały generalnie rzecz biorąc pominięte, tak jakby ich w ogóle nie było. Zagrożony jest budżet dla rolników, dlatego że jeżeli jest połączony z budżetem ochrony środowiska, no to generalnie rzecz biorąc pytanie, jaki jest cel tego zabiegu. Ochrona środowiska ma oczywiście swoje określone właściwe cele dla ochrony środowiska, ale sporo tych celi jest związanych z kolei z rolnictwem jako takim.
Tematy na przykład hydrologiczne. Mamy suszę hydrologiczną w całej Europie, nie tylko w Polsce. No jak Państwo się zastanawiają, gdzie się podziały komary, no to jest właśnie jeden z tych efektów suszy hydrologicznej. Więc uprawy y, wszelkiego rodzaju no, hodowle, wszystko jest związane też z otoczeniem rolniczym, w którym właśnie budżet na ochronę środowiska był wydatkowany po to, żeby pewne rzeczy ulepszać. No i oczywiście był skierowany bezpośrednio do samej ochrony środowiska, w sensie tego, jak polepszać funkcjonowanie na przykład parków narodowych bądź innych podobnych rzeczy. Kwestia konkurencyjności i kwestia klimatyzmu to są kolejne budżety, są połączone i tutaj właśnie jest kwestia, dlaczego w Polityko jest taki rwetes, no bo chodzi o to, że naruszona jest po prostu najbardziej, najgłębsza, najistotniejsza polityka Unii Europejskiej, klimatyzm, który ma być dostosowany do tego, co chce przemysł. Oto kwoty klimatyczne mają już nie tylko wspierać Zielony Ład, ale mają dodatkowo wspierać wielki przemysł. I to się już w Polityko i nie tylko tam nie podoba. Dlatego w Europarlamencie, kiedy Piotr Serafin występował, był po prostu zasypany z każdej strony krytyką, inwektywami i całą masą różnego rodzaju wypowiedzi, między innymi dlatego, że komisja nie zdążyła przedłożyć europosłom yy, projektu dokumentów. Z drugiej strony, no, jakby to powiedzieć, nic wielkiego się nie stało, no bo to za chwilę minie, a tak naprawdę negocjacje budżetowe dopiero się rozpoczynają. No i dochodzimy do kolejnej rzeczy. Konsolidacja dotyczy też innej rzeczy, nie tylko kwestia gromadzenia funduszy rozbitych w pojedyncze, ale chodzi też o to, że to już nie będzie tak, jak było do tej pory. Taki jest zamiar, nie wiem, czy zostanie zrealizowany. A mianowicie idzie rzecz o to, że wcześniej Komisja Europejska robiła kontrasygnatę dla realizacji określonych projektów, co i tak uważam, że jest za daleko, no bo generalnie rzecz biorąc, jeżeli są pieniądze przeznaczone i są na konkretne grupy projektowe, grupy sektorowe, no to już nie ma kwestii dyskusji na ten temat, czy my to zatwierdzamy, czy my to nie zatwierdzamy. To już powinno być tak, że te kwoty płyną. A teraz ma być tak, że ta wąska grupa, która jest skupiona wokół pani komisarz, będzie wydawała zgodę na to, czy to realizujemy, czy tego nie realizujemy. Wraca kwestia praworządności, rozszerzona teraz, tak powiem, o wartości europejskie, w ogóle o ideały Unii Europejskiej. Każdy, kto będzie miał tutaj inną wizję, będzie się inaczej do tego ustanawiał, będzie z tego tytułu karany. Zresztą w Polityko już zapowiedziano sytuację taką, że no, Węgry dzisiaj są na cenzurowanym, mają prawie pięćdziesiąt procent środków zablokowanych z powodów tak zwanej niepraworządności. Natomiast Polska jest kolejna, w, następna w kolejce, no bo jeżeli za dwa lata no, okaże się, że prawica wygra wybory, no to będzie tak, jak było poprzednio, w tym sensie, że z jednej strony formalnie zostanie to uznane, natomiast w sensie politycznym faktycznie rząd w Warszawie będzie odrzucony, będzie na różne sposoby sekowany, tylko już w bardziej zaawansowanej formie niż to było wcześniej przed dwudziestym trzecim rokiem. Praworządność jest dla jednych biczem, dla drugich zwolnieniem z robienia rzeczy zgodnych z prawem. I to należy sobie też uświadomić. Kwestia tego przyznawania decyzji, kto może realizować te środki finansowe, a kto nie, to jest zwiększenie z kolei władzy Komisji Europejskiej i pani Urszuli von der Leyen, który właśnie to poprzez te pieniądze, dostęp do tych pieniędzy, poprzez to, że rząd może bądź nie może realizować określone, tak samo jak samorządy, projekty, no to powoduje, że zaczynają mieć większą władzę niż do tej pory, niezależnie od tego, co jest w traktatach, czego tam nie ma, czy są jakieś inne ustalenia, nie ma to żadnego znaczenia. Chcesz mieć pieniądze, chcesz realizować określony projekt, musisz zgadzać się na to, czego my od ciebie oczekujemy. Jeżeli nie, to nie. I to jest kolejna jakościowa, bardzo istotna zmiana. Tylko teraz się zaczyna robić jeszcze bardziej interesująco. A mianowicie <clears throat> kanclerz Republiki Federalnej Niemiec, pan Merz, powiedział, że nie ma zgody na ten budżet. Nie ma zgody na tak wysoki budżet. Mało tego. Nie ma zgody na podatki, które mają zakładać budżet Unii Europejskiej, żeby Unia Europejska, Komisja Europejska miała swoje przychody. Nie jest pytanie w ogóle, czy ten budżet, który był poprzednio do tej pory, nie jest zbyt duży, nie jest zbyt rozdęty. No i pytanie, jak to jest, że kanclerz Niemiec, który ma swoją rodaczkę jako przewodniczącą Komisji Europejskiej, z tej samej zresztą grupy politycznej, z tej samej partii politycznej, no, burzy takie piękne instrumentum, żeby kontrolować jeszcze w większym stopniu Unię Europejskiej? Ale tu jest rzecz ukryta. Chodzi o to, że Niemcy bez Komisji Europejskiej, bez tych wszystkich dodatkowych rzeczy mają dużo lepsze warunki, dużo lepsze możliwości zaciągania długu. No i teraz ostatnio w tym roku mamy przecież tą zgodę konstytucyjną, gdzie mogą zadłużyć się o kolejne czterysta miliardów euro, co jest w ogóle niewyobrażalne w stosunku do wszystkich innych państw Unii Europejskiej. Tak samo jak było w czasach tak zwanego słynnego kaszlu dziewiętnaście, gdzie Republika Federalna zadłużyła się na dwieście miliardów i tyle wpompowała w gospodarkę swoich przedsiębiorstw, które miały wtedy przecież problemy, tak jak inne gospodarki w całej Europie i na całym świecie. Inne państwa nie mogły temu sprostać, bo nie dysponowały takimi możliwościami, żeby coś takiego realizować, ale Komisja Europejska po jakimś czasie oczywiście to klepnęła. Chodzi o to, że Niemcy się na to nie godzą. Nie godzą się na wspólne podatki, nie godzą się na wspólny budżet Unii Europejskiej, dlatego że wtedy tracą na tym, na zdolności, żeby mogły same od strony kapitałowej kreować kapitał wewnątrz własnego systemu ekonomiczno-politycznego i w ten sposób mogą mieć dodatkowe atuty, których nie mają inni w ramach właśnie Unii Europejskiej, w ramach właśnie Komisji Europejskiej, bo oni nie muszą, a inni są na musiku. Ale z drugiej strony, skoro są płatnikiem netto, Skoro są płatnikiem netto i inne państwa też, tak jak kraje skandynawskie, kraje Beneluxu są płatnikami netto, to jest duże, potężne stronnictwo, które mówi nie, nie chcemy mieć takiego dużego budżetu, bo mają dokładnie ten sam problem, choć w innej skali. Nie chcą być zakładnikami tego, co się dzieje w innych państwach, nie chcą refinansować długów, problemów, kłopotów gospodarczych w innych państwach. Chcą mieć po prostu tą siłę, którą dysponują do tej pory, a przez to mogą kreować politykę w ramach Unii Europejskiej, tak jak na przykład jest to sprawa związanego z Zielonym Ładem, no potem kwestia budowy tak zwanych czempionów europejskich. No i tutaj jesteśmy w domu, na czym będzie ostatecznie rzecz polegała, czyli najprawdopodobniej propozycja Urszuli von der Leyen nie przejdzie, a więc historyczny budżet, o którym mówił Donald Tusk, najprawdopodobniej jest zwykłą propagandową ściemą i niczym więcej. Ale to nie wszystko. Popatrzmy teraz na sytuację z innej nieco perspektywy, z perspektywy takiej, że Francja ma problemy budżetowe, bardzo poważne, wyliczone przez obecny rząd, ale już wcześniej zdiagnozowane przez jeszcze poprzedni rząd. To są rządy mniejszościowe we Francji, przypominam, na czterdzieści miliardów euro. Rozwiązanie tego problemu polega na tym, że nikt nie chce się do tego przyłożyć, nikt nie chce stworzyć większościowego rządu, nie chce poprzeć tych cięć budżetowych, bo straci natychmiast przy następnych wyborach parlamentarnych i prezydenckich. Więc problem jest. Można by go teoretycznie łatwo rozwiązać, gdyby Francja przestała wpłacać składki do budżetu. Wtedy prawdopodobnie w niecałe dwa lata problem tej dziury budżetowej na czterdzieści miliardów euro zostałby radykalnie rozwiązany. A wszystkie programy byłyby ograniczone przez jakiś okres czasu, no bo nie spływałyby pieniądze z Unii. No ale to jest pytanie, ile możemy dźwigać, ile możemy finansować, bo z drugiej strony, tak jak z rolnictwem, problem polega na tym, że jeżeli kasujemy politykę społeczną, kasujemy politykę socjalną, kasujemy politykę rolną, to automatycznie powodujemy, że bardzo duża część przedsiębiorstw średnich i małych, ale też i dużych, dostaje, tak powiem, po czterech literach, ponieważ z rynku, z obrotu rynkowego znikają po prostu dziesiątki miliardów euro, czy tak jak w przypadku Polski złotych. Mamy kwadraturę koła, w jaki sposób rozwiązać ten problem. Być może droga otwarta jest za dwa trzy lata, o czym za chwilę, bo tu dotykamy kolejnego skandalu związanego z tym budżetem, a mianowicie tajnego funduszu dla Urszuli von der Leyen na to, żeby mogła wspierać tak zwany trzeci sektor. Trzeci sektor to są słynne takie N G Osy, które są niby no, prywatne, realizujące za prywatne pieniądze działania, które nie są objęte polityką rządu. Tymczasem prawda jest taka, że one w zdecydowanej większości funkcjonują, te fundacje i stowarzyszenia, tylko dzięki temu, że mają pieniądze rządowe bądź pieniądze Unii Europejskiej.
Ich zadaniem w dużej mierze jest robić to, czego oczekują sponsorzy, w tym wypadku sponsor, czyli promować wszelkiego rodzaju polityki, które realizuje Komisja Europejska, w szczególności Ursula von der Leyen. Kult jednostki, kult ideologii europejskiej, kult pomysłów, które tutaj są jak klimatyzm czy imigracja, to są w ogóle najistotniejsze rzeczy. To oni stoją za tym, żeby propagować, szczególnie w social mediach, ale nie tylko, bo i w mediach głównego nurtu, w takich między innymi jak Politico, określoną agendę ideologiczno-polityczną, której celem jest umocnianie określonej władzy, określonej grupy sprawującej władzę, tej, której zagraża tak zwana skrajna prawica, tak zwani populiści, ci, którzy się nie zgadzają na ten model rządów, na ten model w ogóle polityki kulturowo-ekonomiczno-społecznej, jaki jest właśnie propagowany. I to ma zabezpieczyć Komisję Europejską i ten obóz, który dzisiaj rządzi w Unii Europejskiej, w poszczególnych jeszcze krajach, przed skutkami, jakie nadciągają w roku dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Bo to nie tylko w Polsce dojdzie do wyborów, w których jest szansa, że prawica obejmie władzę. Dotyczy to również Francji, dotyczy to również Hiszpanii, poniekąd też Portugalii. We Włoszech najprawdopodobniej, jak się nic złego nie wydarzy, pani Meloni będzie w dalszym ciągu premierem. No i tutaj dotykamy istoty rzeczy. Otóż okaże się, że wtedy fundamentalnie ta grupa przestanie w ogóle mieć cokolwiek do powiedzenia poza tym, co jest jeszcze przed eurowyborami w samym Parlamencie Europejskim, tą przewagę, którą dzisiaj zachowują. Ale z drugiej strony to jest moment, w którym negocjacje dotyczące budżetu dobiegną niemalże końca. Będą się starać, żeby budżet zatwierdzić jeszcze tą strukturą parlamentu, która jest dzisiaj. No i mamy kolejny tutaj problem związany z tym, że mamy Ukrainę. Mamy Ukrainę, która prawdopodobnie do Unii Europejskiej nie przystąpi z bardzo wielu powodów, natomiast zostanie krajem stowarzyszonym i na tej podstawie zostanie udzielona Ukrainie daleko idąca pomoc. I tutaj są dwie propozycje. Jedna, która jest najbardziej popularna, wydaje się najmniej uciążliwa, to że będzie wspólny unijny kredyt kolejny, który będzie można potem spłacać. Ukraina dostanie te pieniądze na zagospodarowanie, na to, żeby dostosować się do norm unijnych, z drugiej strony, żeby no, zaleczyć rany wojenne i no, rozkręcić swoją gospodarkę, ekonomię. To z kolei będzie koncesja w zakresie dostępu do rynku unijnego. Zresztą w zakresie rynku rolnego to się już w pewnym sensie, można powiedzieć, zadziało, ale należy oczekiwać, że ta skala będzie nieporównywalnie większa. Druga propozycja Druga propozycja dotyczy tego, że każde państwo weźmie na siebie jakąś część, którą uzna za stosowne, żeby finansować Ukrainę i żeby no, z tego tytułu układać się z Ukrainą w układzie bilateralnym, co z drugiej strony jest o tyle dla Komisji Europejskiej niewygodne, że Komisja Europejska traci wtedy bardzo mocno na znaczeniu. Ale z kolei lata dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem mogą przynieść w ogóle pytania o to, po co nam Komisja Europejska, po co nam Parlament Europejski, po co nam T S U E. Może istnieje inna możliwość, inny sposób dysponowania wspólnymi środkami, które być może należałoby urealnić w tym sensie, żeby je do pewnego stopnia ograniczyć bez wylewania dziecka, dziecka z kąpielą, no bo w sumie nie chodzi o to, żeby przyspieszyć załamanie ekonomiczne wewnątrz poszczególnych państw Unii Europejskiej, no ale z drugiej strony też chodzi o to, żeby skończyć z tą wymianą władza za pieniądze. Żeby skończyć z tą sytuacją, w której ideologia za pieniądze, gdzie to określona wąska grupa mówi, jak sprawy mają wyglądać, kogo mamy kochać, jak mamy kochać, jak mają wyglądać nasze rodziny, przypominam o rodzinach patchworkowych, no i jak to, jak to ma dalej w przyszłości yy, z nami być. Czy mamy na to zgodę? No chyba raczej yy, większość się przychyla do tego, że skończyć trzeba z tym wariactwem, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych. I to jest jakby początek tego całego zjawiska, w którym będzie przeciąganie liny pomiędzy jedną i drugą stroną. Dzisiaj na przykład jest tak, że pani Meloni jest po stronie pana Friedricha Merza, kanclerza Niemiec, z tego względu, że jest mu potrzebna do tego, żeby pomóc mu otwierać drzwi w Waszyngtonie. Ona ma w miarę porządne relacje z nową administracją amerykańską, a z drugiej strony potrzebuje Niemiec jak mało kto, no bo generalnie Włochy toną pod presją migracyjną, toną też ze względów na różnego rodzaju problemy wewnętrzne, między innymi związane z kwestiami budżetowymi, z rozwojem ekonomii, a regulacje Unii Europejskiej z kolei wpływają na to, co można, a czego nie można. To jest to, czego też nie bierzemy pod uwagę, kiedy bierzemy, wyciągamy ręce po kolejne pieniądze z Unii Europejskiej. No i pytanie jest takie, czy to ta droga jej coś pomoże, czy jej coś nie pomoże. Na razie parę rzeczy na tym wygrała. Pytanie, czy koszty nie będą za duże, ale z drugiej strony ona ma pytanie, czy będzie jeszcze dalej premierem Włoch. Żeby nim być, musi realizować część obietnic dane swoim wyborcom, swoim obywatelom, żeby mogła utrzymać w dalszym ciągu swój mandat. Pytanie, jak to się bardzo zmieni, kiedy pani Meloni nie będzie jedynym przywódcą w Unii Europejskiej, który ma inne poglądy na temat tego, jak powinna wyglądać polityka zarówno w samych Włoszech, polityka zagraniczna Włoch, jak i samej Unii Europejskiej.
Pytanie jest takie przy tych różnego rodzaju programach, no bo dyrektywa mieszkaniowa niedługo wchodzi w ruch, relokacja przymusowa migrantów wchodzi w ruch. Jak długo zamierzamy się dawać w ten sposób robić w jajo? Jak długo będziemy płacić za to rachunki? No bo dyrektywa mieszkaniowa, proszę Państwa, każdy dom, każde mieszkanie wytwarza gazy cieplarniane, w szczególności C O dwa, które jest nie wiadomo dlaczego wzięte na widelec i z tego tytułu trzeba będzie płacić dodatkowe środki oprócz tego, co płacimy już poprzez tak zwane E T S jeden, E T S dwa, który zaczyna funkcjonować. Coś z tym trzeba w końcu zrobić. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam na następny raz. Zapraszam do moich książek. Dziękuję Wam za lajki, za subskrypcje. Dziękuję Wam za komentarze.